Witam Państwa. W roku pięćset dziewiątym przed Chrystusem Rzymianie wypędzili ostatniego króla pochodzącego z etruskiej dynastii Tarkwiniusza Pysznego. Sprzymierzyli się z Grekami i pięć lat później pokonali zbrojnie Etrusków, ostatecznie zrzucając etruską dominację. Nie zdecydowali się jednak na powołanie nowego, własnego już króla, ale przyjęli dla swojego państwa ustrój republikański. Właśnie o Republice Rzymskiej, a zatem tym okresie rozwoju Imperium Rzymskiego, kiedy Rzym z małego państwa przekształcił się właśnie w imperium. Imperium, które zdobyło najpierw całą Italię, a później zdominowało świat śródziemnomorski, będziemy rozmawiać na dzisiejszych zajęciach. Rzymianie po wypędzeniu Etrusków nie powołali własnych królów, ale oddali władzę w ręce urzędników, konsulów. Było ich dwóch. Wybierano ich na zgromadzeniach ludowych na okres zaledwie jednego roku. Wraz z ustanowieniem republiki doszło w Rzymie do wybuchu poważnego konfliktu społecznego między patrycjuszami a plebejuszami. Patrycjusze tworzyli elitę państwa, czyli arystokrację, której korzenie sięgały jeszcze czasów panowania Romulusa, a więc legendarnych początków Rzymu. Owa elita skupiała w swoich rękach większość gruntów rolnych oraz całą władzę polityczną. Drugą grupą zantagonizowaną i większościową rzecz jasna byli plebejusze. To jest pozostali mieszkańcy państwa rzymskiego, czyli po prostu lud, ogół obywateli. Znajdowali się oni w dużo gorszej sytuacji ekonomicznej i politycznej. Mieli utrudniony dostęp do ziemi, ich gospodarstwa to tak naprawdę były takie mikrogospodarstwa o powierzchni około pół hektara. Nie mogli piastować żadnych urzędów państwowych. Arystokracja, a zatem patrycjusze, zdominowała całkowicie życie religijne oraz, co istotne, zagwarantowała sobie monopol na interpretację prawa. Jako że to wówczas było jeszcze prawo zwyczajowe, to jeszcze nie było prawo spisane, a zatem było to takie prawo oparte na ustnej tradycji, ta możliwość interpretacji oznaczała de facto sprawowanie rządów w ramach tej interpretacji prawa według własnego widzimisię.
Ten stan rzeczy oraz liczne nadużycia ze strony patrycjuszy, pycha tej rzymskiej arystokracji, doprowadziły do otwartego buntu. Już w roku czterysta dziewięćdziesiątym czwartym przed Chrystusem plebejusze opuścili Rzym i przenieśli się na wzgórze Awentyn, leżące na południe od Palatynu. Tam ogłosili utworzenie własnego, niezależnego państwa plebejskiego. Była to pierwsza taka secesja. Moment został wybrany znakomicie, ponieważ Rzym znajdował się wówczas, jak to zresztą często bywało, w stanie wojny z sąsiednimi plemionami, a przecież to plebejusze stanowili podstawę armii. To właśnie oni tworzyli zasoby ludzkie tej armii. Patrycjusze zatem chciał nie chciał musieli się zgodzić na pewne ustępstwa, w przeciwnym razie państwo po prostu rozsypałoby się, przestałoby istnieć pod ciosami wrogów. Za powrót do wspólnoty plebejusze uzyskali prawo zbierania się we własnych, odrębnych zgromadzeniach, czyli zgromadzeniu plebejskim. Powołano też takich specjalnych przedstawicieli ludu, trybunów ludowych, którzy mieli chronić interesy plebsu. Mieli oni prawo do wnoszenia sprzeciwu, czyli po łacinie veto, to słowo jest nam znane z historii Polski, niekoniecznie w chwalebny sposób. Wracamy jednak do trybunów ludowych. Ich weto mogło dotyczyć działań wszystkich urzędników państwowych, a nawet uchwał Senatu. Awentyn został uznany za ośrodek życia politycznego i religijnego plebejuszy i patrycjusze zgodzili się na wzniesienie na nim świątyni ku czci trójcy bóstw plebejskich Ceres, Libery i Libera. Zażegnanie kryzysu nie oznaczało bynajmniej końca konfliktu. Przeciwnie, był to początek długotrwałej walki stanów. Walki plebejuszy o zrównanie ich w prawach z patrycjuszami, no i walki patrycjuszy o zachowanie swojej przewagi w państwie rzymskim. Te zmagania trwały dwa stulecia, ale plebejusze ostatecznie uzyskali dostęp do wszystkich urzędów państwowych oraz kolegiów kapłańskich. Przełomowy był w tym względzie rok trzysta sześćdziesiąty siódmy przed Chrystusem. Uznano wówczas prawo plebejuszy do piastowania urzędów konsula, najwyższej godności w państwie. W roku dwieście osiemdziesiątym siódmym przed Chrystusem przyjęto zasadę, że uchwały Zgromadzenia Ludowego Plebejskiego będą obowiązywać w całym państwie bez konieczności zatwierdzania ich przez Senat, co wcześniej było regułą. W ten sposób nastąpiło realne zrównanie stanów i zakończenie konfliktu. Szanowni Państwo, dlaczego ten konflikt jest interesujący z naszego punktu widzenia? Możemy zapytać, co nas obchodzi walka jakichś patrycjuszy, jakichś plebejuszy. Otóż tego rodzaju konflikty występują tak naprawdę w naszym kręgu kulturowym niemalże we wszystkich imperiach, niemalże we wszystkich państwach. E, właśnie ucieranie się relacji pomiędzy poszczególnymi warstwami społecznymi, czy później powiemy stanami społecznymi, zbudowało naszą rzeczywistość polityczno-społeczną taką, jaką ją znamy. Jest więc, tak jak w starożytnym Rzymie, elementem pewnego społecznego kompromisu niezbędnego do tego, żeby państwo jako takie w ogóle mogło funkcjonować. Walka stanów miała zatem ogromne znaczenie dla nadania ostatecznego kształtu ustrojowego państwu rzymskiemu. Ustrój Rzymskiej Republiki był wynikiem kompromisu między patrycjuszami a plebejuszami i dzięki temu akceptowało go całe społeczeństwo. Państwo było traktowane jako dobro wspólne. Interes państwa i obywatela postrzegany był nierozłącznie, a to z kolei wywarło poważny wpływ na dalsze dzieje Rzymu. Metodą rozładowywania napięć w sporze o ziemię, a przecież ten spór był jakby integralną częścią sporu między patrycjuszami i plebejuszami, była ekspansja. Głód ziemi najłatwiej było zaspokajać poprzez nie reformy wewnętrzne, czyli nowy podział ziemi, lecz właśnie kosztem sąsiadów, po prostu zdobywać nowe ziemie i nadawać je tym, którzy tej ziemi oczekiwali i którzy jej potrzebowali. A później, no cóż, każda ekspansja rodzi dalszą ekspansję i właśnie w ten sposób Rzym zaczął rozszerzać swoje panowanie do coraz odleglejszych zakątków Italii. Chłopi rzymscy, stanowiący większość obywateli, byli podatni na hasła ekspansji. Przemawiały one do ich wyobraźni, ponieważ kryły w sobie obietnicę utrzymania nadziałów z gruntów zdobycznych. Łączyły też wszystkich Rzymian, bo każdy dostrzegał w ekspansji własną indywidualną korzyść, czy to patrycjusz, czy to plebejusz. Konflikt stanów przyczynił się do uformowania nowej elity politycznej Rzymu, która w trzecim i drugim stuleciu przed Chrystusem zdecydowała o losach Rzymu i świata. Elita ta, nazywana nobilitas od łacińskiego nobilis, czyli szlachetny, powstała w wyniku fuzji przodujących rodów patrycjuszowskich i plebejskich na bazie zbieżnych interesów umacnianych często małżeństwami. Była to warstwa niezwykle dynamiczna, żądna honorów, władzy i bogactwa. To ona prowadziła lud rzymski do podboju Italii i to ona zdecydowała o ekspansji Rzymu poza Półwysep Apeniński. Z walką patrycjuszy z plebejuszami wiąże się ogłoszenie prawa dwunastu tablic. Terminem tym określa się kodyfikację, czyli spisanie obowiązującego prawa zwyczajowego, czego dokonano w roku czterysta pięćdziesiątym przed Chrystusem.
Był to sukces plebejuszy, bo sam fakt spisania prawa ograniczał nieskrępowaną dotąd samowolę arystokracji. Miała bowiem ona z racji swojej pozycji w państwie monopol na interpretowanie prawa zwyczajowego. Nazwa prawa dwunastu tablic bierze się stąd, że po spisaniu prawa na dwunastu tablicach wystawiono je na widok publiczny. Prawo dwunastu tablic odgrywa szczególną rolę jako pomnik prawa rzymskiego, ale także pewna podstawa prawa rzymskiego i europejskiego, szanowni państwo, do dnia dzisiejszego. Nasze współczesne prawo oparte jest właśnie na prawie rzymskim. O ile Grekom zawdzięczamy podwaliny, fundamenty naszej bogatej europejskiej kultury, o tyle Rzymianom z całą pewnością zawdzięczamy fundamenty i podwaliny europejskiego współczesnego prawa. Powróćmy jednak na chwilę do sytuacji politycznej i militarnej w Italii. Po obaleniu monarchii Rzymianie przez jakiś czas walczyli z plemionami latyńskimi zrzeszonymi w Związku Latyńskim. Unormowanie stosunków nastąpiło dopiero w roku czterysta dziewięćdziesiątym trzecim przed Chrystusem. Od tego momentu Związek Latyński został przez Rzymian spacyfikowany i stał się narzędziem Rzymu w drodze do podboju Półwyspu Apenińskiego. Najpoważniejszym przeciwnikiem Rzymu aż do początku czwartego wieku przed Chrystusem byli Etruskowie. Etruskowie, o których sporo rozmawialiśmy w poprzednim odcinku. Punktem zwrotnym w tym konflikcie okazała się dziesięcioletnia wojna między miastem państwem Weje, a jego pokonanie dało Rzymianom przyczółek po północnej stronie Tybru. Istotnie też poszerzyło wielkość ich państwa. Ekspansję na jakiś czas zahamował najazd Galów, którzy zza Alp zaatakowali Półwysep Apeniński. W roku trzysta dziewięćdziesiątym przed Chrystusem Galowie pokonali Rzymian i nawet zdobyli sam Rzym. Jednak po ich ustąpieniu za cenę haniebnego okupu podjęto szereg działań zmierzających do odbudowy państwa rzymskiego i jego znaczenia. Ale na to trzeba było czekać bez mała pół wieku. Bezpośrednio po najeździe Galów Rzymianie wznieśli potężne mury obronne, których resztki zachowały się do dzisiaj. Jedyny raz w długiej historii państwa całą ziemię zdobyczną zagarniętą po pokonaniu Wejów podzielono sprawiedliwie między wszystkich bezrolnych obywateli. Był to swoisty rodzaj działania prorodzinnego, mającego na celu odbudowę demograficzną wyniszczonego społeczeństwa rzymskiego. Świetną bazę do podjęcia ekspansji Rzymianie utworzyli na skutek rozwiązania Związku Latyńskiego, co nastąpiło w roku trzysta trzydziestym ósmym przed Chrystusem.
Większość jego terytorium włączyli bezpośrednio do swojego państwa, a mieszkańcom nadali obywatelstwo rzymskie. Sytuacja części miast latyńskich, zwłaszcza leżących na obrzeżach Lacjum, uregulowana została odmiennie. Ich ludność otrzymała niepełne prawo obywatelstwa rzymskiego, które zaczęto nazywać prawem latyńskim. W działalności gospodarczej i w procesach sądowych byli oni równi Rzymianom. Również mieszane małżeństwa rzymsko-latyńskie traktowane były jak rzymskie. Nie mieli oni natomiast praw politycznych, które jednak mogli uzyskać, przenosząc się na stałe do Rzymu. Rzym urósł wówczas do roli największego państwa Półwyspu Apenińskiego. Swoje dalsze zakusy skoncentrował na żyznej Kampanii, ale tu doszło do zderzenia z interesami Samnitów. Już od schyłku piątego wieku przed Chrystusem uważały one Kampanię za obszar swoich wpływów. Wojny z Samnitami z lat trzysta czterdzieści trzy do dwieście dziewięćdziesiąt przed Chrystusem przekształciły się w konflikt nie tylko o panowanie nad Kampanią, ale wręcz nad całą Italią. Samnitom udało się w pewnym momencie zmontować ogromną koalicję, do której weszli również Etruskowie, niedawni ich wrogowie, ale także Galowie, Umbrowie czy Lukanowie. Więc w praktyce wszystkie znaczące ludy Italii poza Grekami wystąpiły przeciwko Rzymianom. Tam udało się jednak w decydującej bitwie pod Sentium rozbić armię sprzymierzonych. Przesądziło to o losach wojny w Italii. W dwieście dziewięćdziesiątym roku przed Chrystusem Samnici uznali się za pokonanych i zawarli z Rzymem traktat, w którym na zawsze zrzekali się swojej niepodległości. Jedynym poważniejszym przeciwnikiem Rzymu pozostały miasta greckie, wśród których czołową rolę odegrał Tarent. Były one jednak zbyt słabe, by stawić skuteczny opór. Dlatego zwróciły się o pomoc do Pyrrusa, króla Epiru, państwa leżącego na Półwyspie Bałkańskim. Pyrrhus był ostatnim żyjącym kuzynem Aleksandra Wielkiego i chciał mu dorównać podbojami na zachodzie. Wykorzystał więc nadarzającą się okazję i przeprawił się do Italii. Był przekonany, że Rzym będzie łatwym łupem. Wojna trwała pięć lat, w latach tysiąc dwieście osiemdziesiąt do tysiąc dwieście siedemdziesiąt pięć przed Chrystusem. Po początkowych spektakularnych sukcesach, między innymi udało się te sukcesy osiągnąć dzięki użyciu słoni bojowych nieznanych dotąd Rzymianom, Pyrrhus wycofał się z Italii. Tarent dostał się w ręce Rzymu. W tym samym czasie inne miasta greckie, sympatyzujące dotąd z Tarentem oraz wolne jeszcze plemiona południowoitalskie musiały uznać panowanie rzymskie. W praktyce zatem Rzym zakończył podbój Półwyspu Apenińskiego.
Nie oznaczało to jednak bynajmniej przekształcenia Italii w jeden obszar państwowy. Rzym nadal pozostawał miastem państwem, civitas. Oczywiście jego terytorium uległo wyraźnemu zwiększeniu o ziemię zagarnięte pokonanym. Oblicza się, że jedna czwarta obszaru Półwyspu Apenińskiego stanowiła bezpośrednią własność państwa rzymskiego. Znacznie wzrosła liczba obywateli, która równała się już jednej trzeciej wszystkich wolnych mieszkańców Italii. Rzym stał się największym państwem półwyspu. Pokonane przez niego ludy formalnie zachowywały swą niepodległość. Musiały uznać jednak jego zwierzchność, hegemonię. Każdy z nich był związany z Rzymem oddzielnym specjalnym traktatem sojuszniczym. Na ich mocy stały się sprzymierzeńcami ludu rzymskiego, co zobowiązywało je przede wszystkim do dostarczenia hegemonowi oddziałów wojskowych. Dzięki temu Rzymianie dysponowali nieograniczonymi w praktyce rezerwami wojskowymi, co zdecydowało o ich pierwszoplanowej pozycji w świecie śródziemnomorskim. Państwa sojusznicze nie mogły zawierać między sobą żadnych porozumień, chyba że za pośrednictwem Rzymu, co dawało mu pełną kontrolę nad wszystkimi sprzymierzeńcami. No, dla obserwatora z zewnątrz Italia jawiła się jako wielka federacja różnych państw z Rzymem na czele. Przy czym tylko z pozoru mogło się wydawać, że jest to związek bardzo luźny. Tak sądził Pyrrhus, co sporo go kosztowało. Inna sprawa, że sprzymierzeńcy dość szybko poniechali dążenia do wyzwolenia się spod panowania rzymskiego. Przeważyły korzyści płynące na przykład z udziału w zyskach z wypraw wojennych, czyli możliwość otrzymania działki ziemi w koloniach i związanego z tym częściowego obywatelstwa. W ten sposób narodziły się w Italii tendencje unifikacyjne, które w rezultacie zaowocowały pełną integracją polityczną i społeczną półwyspu. Wrócimy sobie na chwilę do ustroju Republiki Rzymskiej. Formalnie suwerenną władzę w Republice sprawował lud rzymski, populus Romanus, wyrażając swoją wolę na zgromadzeniach ludowych. Zwoływać je mógł tylko upoważniony urzędnik. Przedstawiał on zebranym projekt uchwały, którą można było przyjąć lub odrzucić. Nie było zwyczaju dyskutowania nad projektem. Aż do schyłku drugiego stulecia przed Chrystusem głosowano jawnie.
Na zgromadzeniu wybierano najwyższych urzędników państwowych, między innymi konsulów, pretorów, trybunów ludowych. Przyjmowano najważniejsze akty państwowe, zatwierdzano także uchwały Senatu. Przy obsadzeniu urzędów kierowano się dwiema kardynalnymi zasadami: kolegialnością i jednorocznością. Oznaczało to, iż wszystkie urzędy miały charakter zespołowy i z reguły były dwuosobowe. W ten sposób funkcjonowali cenzorzy, konsulowie czy pretorzy. Rzymianie bali się powrotu monarchii, która kojarzyła im się z brakiem wolności. Sądzili, że kolegialność urzędów oraz krótkie kadencje skutecznie ochronią przed tendencjami do jednowładztwa. Dlatego też każdy z konsulów miał prawo sprzeciwu wobec decyzji kolegii. Zmuszało to ich często do poważnych kompromisów i do poważnych ustępstw za de facto do prowadzenia wspólnej polityki. Wyjątkiem była jednoosobowa funkcja dyktatora, ale ten urząd miał charakter nadzwyczajny. Dyktatora mianował Senat w sytuacji poważnego zagrożenia państwa na okres sześciu miesięcy. Wtedy to dyktator przejmował całą władzę w państwie. Nieco odmiennie wyglądała też funkcja cenzorów. Było ich dwóch, wybierani byli na pięcioletnią kadencję, co było wyjątkiem. Ale w rzeczywistości swoje obowiązki wypełniali w jej ostatnich osiemnastu miesiącach. Do nich należało sporządzanie spisu obywateli według klas majątkowych, listy senatorów oraz czuwanie nad moralnością obywateli określaną jako troska o przestrzeganie obyczajów przodków. Konsulowie byli w normalnej sytuacji urzędnikami najwyższymi normalnej sytuacji, czyli sytuacji, kiedy Rzymianie nie powołali dyktatora. Skupiali w swoich rękach pełnię władzy wykonawczej, w tym również władzę wojskową, czyli imperium. Konsulowie czuwali nad religijnym życiem państwa, to jest składali przepisane ofiary i wraz z augurami dokonywali wróżb. W chwilach wojny przeistaczali się w wodzów i prowadzili armię rzymską do boju. Ich zastępcami byli pretorzy, którym również przysługiwała władza wojskowa. Podstawowym zadaniem pretorów było czuwanie nad porządkiem prawnym w państwie. Jednak kluczem do zrozumienia istoty ustroju rzymskiego jest Senat, składający się z trzystu członków. Był to jedyny organ, który przy jednoroczności prawie wszystkich urzędów obieralnych zapewniał ciągłość władzy. W jego skład wchodzili byli urzędnicy, a przynależność do Senatu była dożywotnia. Jedynie cenzorzy byli władni skreślić z listy senatorów osoby, które dopuściły się czynów nagannych lub prowadziły się niemoralnie. Posiedzenia Senatu zwoływali najwyżsi urzędnicy państwa. Formalnie Senat był tylko ciałem doradczym. Konsul zwracał się do niego o radę, jak postąpić w konkretnej sytuacji. Niewyobrażalnym jednak było, aby uczynił cokolwiek wbrew stanowisku Senatu.
Senat był głównym organem arystokracji rzymskiej, która dzięki niemu realizowała swoje cele polityczne. Cieszył się ogromnym autorytetem w społeczeństwie. Był nośnikiem rzymskiej tradycji i idei prawa. W rzeczywistości do niego należała też władza, a urzędnicy państwowi byli jakby jego delegatami, właśnie odpowiedzialnymi przed Senatem. Senat decydował między innymi o wojnie i pokoju, o sprawach międzynarodowych i o budżecie państwa, a zatem jego kompetencje były niezwykle wręcz szerokie. I na koniec tradycyjnie ciekawostka. Wspominałem kilkakrotnie postać Pyrrusa, nieszczęsnego króla Epiru, który w trzecim wieku przed naszą erą toczył wojnę z Rzymem. Po wygranej bitwie pod Ausculum w roku dwieście siedemdziesiątym dziewiątym przed naszą erą miał on powiedzieć do gratulujących mu dowódców: jeszcze jedno takie zwycięstwo i jesteśmy zgubieni. Było to odniesieniem do faktu, iż ten sukces, zwycięstwo militarne, kosztował Pyrrusa około trzy i pół tysiąca zabitych i dużą liczbę rannych, co stanowiło znaczącą część jego armii. Od tego momentu o takich zwycięstwach, które de facto mm, oznaczały klęskę albo niepowodzenie, mówimy właśnie Pyrrusowe zwycięstwo. I w ten oto nieszczęsny sposób do naszej historii, do naszego języka przeszedł ów nieszczęsny Pyrrhus, król Epiru. To tyle. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.